Po przetargach, po podpisaniu umów planowaliśmy pracę na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Planowałem pracę na sześciu, nawet siedmiu leśnictwach. W części jako generalny wykonawca, bo wygrałem przetarg, w części jako podwykonawca. Z moich planów zakończyło się to tym, że nie podpisałem umów podwykonawczych, bo ZUL, który wygrał w innym miejscu pracę, go akurat dotknęły te ograniczenia tak drastycznie, że na niektórych powierzchniach to sięgała rzędu siedemdziesięciu procent. W związku z tym brakowało mu pracy dla niego nawet i nie mógł podzlecać tego innym. W związku z tym no, nie mógł podpisać ze mną umowy. Tym samym mi również jakby brakowało pracy. Skutkowało to tym, że musiałem wziąć kredyt obrotowy po to tylko, żeby utrzymać płynność finansową. Brakowało pracy, leasingi, kredyty, te finansowe obciążenia jakby dobijały firmę. Pod koniec roku, w grudniu, byłem zmuszony zwolnić siedmiu pracowników.